E, dobra, odcineczek, dzień dobry, dobry. Dzisiaj gram praktycznie sam, znaczy e, sam bez tamtej ekipy. Ale no, e, bo e, to nie, nie było e, tak, e, jakby ogar- e, <laughs> osobno to nie wiem, postanowiłem sobie zagrać sam, znaczy e, jest tutaj jeden koleżka właśnie, ten, który z nim teraz gra, który postanowił sobie M N A pobrać, świetnie. No to dokończymy te dwie tury. O cholera. O nie, jest. Ej, i w sumie tyle. M N A pik, zobaczymy jak to, jak to pójdzie. Ale kryt. Mamy dwóch żołnierzy, to ciekawe. Mamy skauta? Mamy. Medek jest? Kurde, no gdzie jest? Jak był, kurde, pamiętam. W domu, a... Ciekawe. E, no to tak, dwie tury mi zostały. I zobaczymy, może dropnie Australium. Jednemu mojego koledze trafiło się i to, gratul-, to wielkie gratulacje dla mnie, jeszcze raz. I, ale nie powiem co za Australium. Jak może kiedyś będzie na odcinku, to się wypowiem, ta osoba. Nie lubię tego, że ten inżynier, że ten inżynier niestety to jest ten mój kolega z tego streama, postawił teleport do siebie, to jest błąd. Tak się nie, nie powinno dawać tele, y, dispensera do siebie, tylko do teamu. Ten scout to jakiś ciekawy. Nie ma dostępu do dispensera. Okej, teraz nie ma tego dispensera. A tutaj postanowił, ojejku, jak on to gra dziwnie. Kompletnie inaczej. Nie ma do, dużego, dużego dostępu do amunicji przez to. Medyk leczy? Dobra, chociaż medyk leczy. A, ten heavy. Oho, to świetnie zaczęło. Ej, ja nie mam amunicji. No i świetnie, tyle z amunicji, bo nie ma nic nie postawił. Ajajaj. Tylko żeby Ubera nie dostał.
Kurde. O nie, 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 nie. No i tu, ajajaj. Ale dobra, ten scout e, zbiera pieniądze, to jest coś. Aj, no, inżynierem gra trochę tak mu nie wychodzi. Ale ja zabity, chociaż tyle. I teraz giganta sobie zabić. A poza gigantem coś jest? A nie będę miał many. O, jest po kasie, no to dobrze, no nieźle. No, a jakoś to poszło. Ile stracił kasy? Ten scout dziesięć? O Boże, chcę go wyrzucić. Ojej. Jak ja spadłem z tego? Lol. O, jak pięknie. O, <laughs> a się uderzyłem. Nieważne. A i niestety. W sumie nie mam co więcej powiedzieć tak naprawdę. Napierdzielałem w roboty, bo trzeba. Szkoda, bo pamiętam jak ostatnio właśnie z nim grałem, no to on tym medykiem nawet zasuwał, więc szkoda, że tego medyka nie, nie wziął ostatecznie. Bo tym medykiem naprawdę fajnie szło. Medykiem się nie, nie, nie trzeba tak męczyć. Bo tylko leczysz tak naprawdę. No i dobra, lecimy dalej. Kolejny pafik ode mnie. A, rozwalił dia- dispenser, dobrze. Znaczy dispenser, e, Sentry Buster. No, jest, no zabrał mi amunicję, no. Come on. Ale dobry skok z mojej strony.
No ciekawy, on wziął tego, yy, protokole. No czy to ja wiem, czy to takie dobre. A i ska scout nie, nie pozbiera tam pieniędzy. Po co? Po co nam kasa?
Let's give this soup can move out.
Ale jest jak jest.
I have returned from the grave to give the living haircut.
Koziołku tak ledwo, ledwo stoi. No nie, o mój Boże, ja, ja, ja umarł. O nie, oni stanęli. Ej, ej, ej. O Boże, oni stanęli z jakiegoś powodu. O mój Boże. O! Kurde no. Jak będą przez tak, tak wieczność? Zajebiście. Ojejku, to świetny F M. <laughs> Czemu oni tak stoją? Tak słupy. Ojejku. No to sobie poczekamy. Ale co oni się blokują? O, jest. Jest snajper, kurde. Ten snajper się przeżył, co ty gadasz? Nie, nie wierzę. Jest, wiedzie. Mmm, ale mięsko. O Boże, mo mogę sobie wziąć ten po zabój. Co to za dziwna grafika jest? What the fuck? To zawsze taka była? Taka dziwna? Okej. Mogę wziąć te, e, a, po zabójstwie ten, leczenie. Żeby coś pomogło. Ale pięknie.
Okej. A, już zużył, kurde. Dobra, ale to ja poczekam. No spaję, no czemu zawsze ten jeden musi mnie dorwać, no, imo. Ja pierdzielę, no zawsze. Dobra, nie ma sensu. Zawsze ten, chociaż ten jeden, zawsze ten spaj jeden musi mnie dorwać, no. Czemu mnie? Ze wszystkich osób. Ja pierdzielę, no.
I have returned from the grave to give the living haircuts.
Ej, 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 ej. No trochę nas ten, te robotki porobiły. O Boże. No ten scout za zamierza nie potrafi dotrzeć. A ten scout, a nasz scout nie potrafi, kurde. Ale ja sobie mocny, kurde, niby ma tego wychyla, ale i tak, kurde, mi te orają nieźle, co jest? Ja pierdzielę. Odporności, kurde, jednak się przydadzą, co tak. Mm, teraz były skauty. O, są! O Boże. Ja pierdzielę, ten, ten kryt jak tak... No, trafił się. <laughs> No i się dogadali. Stworzyliśmy na to bez powodu. <laughs> No i najlepiej. A, jest i czołgu. A scout nie zbiera pieniędzy! Ja pierdzielę. Ech, ten heavy ogarnia, nice. Ale nie wiedziałem, że tutaj sto- mogą stać. Nie wiem, ten heavy. O, ile? czterysta cztery. piętnaście, ale nie źle.
Ale ten scout, Boże, ten scout nie zbiera pieniędzy w ogóle. Jej. O. Dobra. Nie, dobra. Idą demomany. O kurde. O, o, o. A dobra, to nie, myślałem, że jakiś duży idzie. To, to tylko demomany są. Te duże. Okej. <laughs> Trochę się wystraszyłem, nie, nie powiem, że nie. Dobra, okej, no to samo demomany teraz, te duże. Co, będą wychodzić? Tak. Tak ładnie poczekał ten demo. <laughs> Fajny ten żołnierz. <laughs> Ten scout. A nie, jeszcze nie ma takiej rzeczy, żebym tak użył tego buffa. O, teraz będzie się, teraz się przyda. O, po skaucie. Dobrze. Dobrze. O, się nabije. Nie, jaki zniszczenie. Dobra. Kurde, by już użyli. <laughs> Dobra, niech on użyje pierw. O, jeszcze tam wejdę. Bo ten scout nie zbierze pieniędzy, bo to, to nie rola scouta, co nie? Ty, dobre miejsce sobie znalazł.
You have killed all the spies.
O, o, inżynier. Tego paskudca to trzeba się pozbywać. Jeszcze najgorsze jest to, że oni pieniądze dropią. Dobra, dobra. <laughs> Jak się zawiesił? Kurde. No słuchaj. Mhm. Kolejna furia bezużyteczna? No, bywa. O kurde. Dobrze, nie mam medyka. Ale zajmie się tym większym. Dobra, no to mamy to. Tego scout nie zbiera pieniędzy. No patrzcie, to, to, to a, bo ja ten, ten scout jest bezużyteczny. No, zobaczy się. Jak będę miał drugą grę, misję, zobaczę, no to wtedy się wrzuci o te, te dwa. Razem po prostu. Żeby już nie... No nie, czekaj, ja rzucam pojedynczy, to jest... A, dobra, nieważne. Ja się, ja się pogubiłem. Ale chciałem, bo, bo tak chciałem bardziej już mieć to za sobą, ale... No tak, czas. Dobrze.
Boom! Wybuch. A scout? Nie pozbiera pieniędzy. O, i zniknę. No i... Mm. I tam. O, wie, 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 kurde, niemożliwe. <laughs> Co on tutaj robił? No co on tutaj robił? <laughs> Ojejku, to zniszczony to, to tak bez problemu. Ale polecił. Jest widać, nie mam amunicji. Teraz powinien przestawić to działko. Znaczy dispenser też w sumie. Żeby było łatwiej do, do, większy, łatwiejszy dostęp do... A nie ma fury, kurde.
Another sentry buster has entered the area.
Dziwny ten scout ma ten set z tym krytokolą zamiast mleka. O, o. To będzie heavy, no to trzeba sobie zrobić tymi dwoma manami. To będzie heavy. No i scout umarł. <laughs> Jakby był przydatny w ogóle kiedy. A, oni stąd wychodzą. Nie, ile. Jakby podszedł do niego, aby się, to się zdetonowało, to by była Seamana.
Dobrze. No i gitara. Ostatnia misja. O, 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 będzie się działo. Ui. <laughs> Mielimy. Dobrze, nie ma. Jezu, zniszczony. No ho, ho, ho. Ej, ty wziął Strike'a, w sumie też mogłem wziąć, ale dobra. Gram tym cały, gram cały czas tym. Nie. No nie, naprawdę, ze wszystkich osób wybrałeś kurwa mnie, Spaju. Jesteś chamem najgorszy. Nie żyją? Nie żyją. No, <clears throat> spadaj, Spaju, czemu na mnie się rzucacie, no? Macie inżyniera, kurde. Nie, muszę być ja. Ojej, jaka szkoda, że medycy się spóźnili odrobinę. Dobra. Eee, to jest prościutkie. Serio ten medyk użył, jak nawet nie było go tutaj? Te cholera. Dobra. To jeszcze demomany i ten żołnierz. A teraz idzie, okej. Juhu. Góra Polski, nieźle. <laughs> Dobry, dobry drop. O kurde. O. Jej, żarówka. Jeszcze jedna misja. O, czapkę dostał. Moją czapkę ma.
Okej. O, nie, nie trafiło się. Thompson, <laughs> o najgorzej. I co? zero sto pięć, o Boże, ale chujowy drop, ojej. O, najgorzej. O mój Boże. No, nie, nie trafiło się gościowi. Ale syp. <laughs> O nie. To zawsze ta wyzęska miała ten kolor? Wiem. Dziwne. Ale render taki dziwny. Ale te, te, tylko teraz zauważyłem. No cóż. No niestety będę musiał się zbierać i ten no. Jakoś ogarnąć tym, z tym, żeby on miał porówno ze mną. Muszę mu napisać, ale tak to dzięki i do następnego.